E, bardzo spokojny mecz, nie, nie, nie powiem, broń Boże, nudny, natomiast taki mocno, mocno zamknięty z perspektywy boiska też tak to wyglądało?
To znaczy my graliśmy mecz na wyjeździe i na pewno o tyle, o ile my chcemy dominować mecze i chcemy gdzieś tą piłkę przyzwoicie i efe- efektywnie przede wszystkim grać, niekoniecznie efektownie, to też troszeczkę piłeczka jest po drugiej stronie i, i to nie tylko my kreujemy gdzieś, gdzieś jak ten mecz wygląda. My wiedzieliśmy, jak ten mecz będzie wyglądać. Na pewno nie lekceważyliśmy Rakowa, wiedzieliśmy, że, że, że dobre drużyny tutaj potrafiły przegrywać, więc naprawdę myślę, że, że jako drużyna super do tego meczu podeszliśmy. Tyle, no jeden zero fajnie. Moim zdaniem mogliśmy, mogliśmy ten mecz zamknąć strzelając na dwa zero w drugiej połowie, ale zabrakło nam może troszeczkę takiego cynizmu pod, pod ich bramką, dłuższego przytrzymania piłki. Bardzo chcieliśmy forsować, no ale to też wynikało z tego, że, że Raków dużo bardziej ofensywnie wyszedł na drugą połowę.
No właśnie, w tej drugiej połowie Raków jakby przynajmniej z boku tak to wyglądało, przejął inicjatywę, wy troszkę ją oddaliście.
Mhm.
Przy wyniku zero do zera też by tak było, czy to wynik trochę nakreślił scenariusz tej drugiej części?
To znaczy, umówmy się, oddać inicjatywę, a oddać inicjatywę to są dwie różne sprawy. Niech, niech pan mi powie, ile Raków, ile Raków stworzył sytuacji w drugiej połowie, bo, bo możemy, możemy mówić o oddaniu inicjatywy, o gdzieś wycofaniu się, ale, ale wydaje mi się, że nie mieli żadnej klarownej sytuacji w drugiej połowie. Okej, jakieś tam strzały były, ale to nie było nic takiego, że oni teraz mogą, mogą siedzieć w szatni i pluć sobie w brodę, że powinni ten mecz zremisować. Także przy zero zero nie wiem, wydaje mi się, że inaczej. Na pewno nie przyjechaliśmy tu z podejściem, że, że chcemy ten mecz remisować. Przyjechaliśmy tu z podejściem, żeby ten mecz wygrać. I myślę, że przy zero zero nic by się za bardzo nie zmieniło. Dalej próbowalibyśmy grać w piłkę i, i, i stworzyć sobie jakąś dogodną sytuację, więc udało się w miarę szybko. No i troszeczkę to ustawiło mecz przede wszystkim, tak mi się wydaje.
Macie, czy ustawiło też dwumecz, bo macie tę przewagę jednej bramki i rewanż u siebie. Teraz już chyba mówienie o tym, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt byłoby taką nieuczciwością, bo to Kopenhaga na wyraźnego faworyta wyrasta, czy, czy jeszcze nie?
To znaczy nie mnie to oceniać, tak mi się wydaje. Ja nie, nie lubię się bawić w jakieś punkty procentowe, wyliczanie szans, bo, bo tak naprawdę no, na boisku się raczej prawda zawsze obroni i dzisiaj wygraliśmy, no i skłamałbym stojąc tutaj mówiąc, że w domu też nie wygramy, więc no, czekamy na Raków w przyszłym tygodniu, ale, ale mówię, my już byliśmy w Champions League i my w tej Champions League znowu będziemy.